Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam moją bitwę Batchatem w plutku z Leszkiem na T57 i z Lipku na drugim Batchacie. Bardziej chciałbym Wam pokazać tą bitwę w ramach ciekawostki, ile może dać wspólna gra w plutonach. Nie jestem jakimś wybitnym graczem na Batchacie, więc nie wszystko robię dobrze. No, może na początek kilka słów o samym tutaj czołgu. Jest to starszy brat wspomnianego AMX 1390, którego mieliście okazję oglądać dwa odcinki temu. Jest to naprawdę fajna maszyna, bardzo popularna zresztą na randomach, też używana na clan warach czy na kompaniach. Co można powiedzieć? 6 pocisków, znaczy 5 pocisków, każdy 390 tutaj ma średniej bułki, ponadto prawie 260 penetracji. Jest to naprawdę wystarczająca ilość i gdy kogoś doskoczymy od tyłu, niezauważenie na przykład, jesteśmy zadać mu naprawdę ogromne obrażenia. A gdy gramy właśnie w takie dwa batchaty z supportem T57, to jesteśmy naprawdę zrobić w chwilę potężny damage. Tutaj na początek się rozdzieliliśmy, ja z Lipku jedziemy tutaj na góreczkę, natomiast Leszek będzie tutaj krył miasto. Szanse na wygranie bitwy mamy naprawdę spore, nie ma zbyt wielu tutaj dobrych graczy, raczej przeciętni, jedynie na plus się wybija tutaj Mauser z 5 SBP, więc będziemy starali się tutaj najpierw go zdjąć, jeśli go spotkamy, a prawdopodobnie tak będzie, ponieważ E50M zazwyczaj wjeżdża na górkę. Tutaj na początek ja się wkulałem na sam szczyt, nikogo nie zauważyłem, więc postanowiłem się skierować tutaj w stronę tego E5, które mogliście przed chwilą zobaczyć. Początek niezbyt dobry, dwóch naszych skautów zginęło właściwie bez sensu. Pierwszy strzał w E5. Tutaj już drugiego nie oddaję, ponieważ gracz E5 się sprytnie schował. Sprytnie, po prostu się schował. A nie chciałem marnować kolejnego pocisku, ponieważ samo przeładowanie magazynku to jest około 38 sekund. No i tak jak mówiłem, mamy E50M oraz Batchata tutaj na góreczce. Jak widzicie, to zjeżdżanie celownika jest szybsze niż w AMX 1390, więc możemy więcej zrobić właśnie w ten sposób, że przemieszczamy się, strzelamy, przemieszczamy się, strzelamy. Ponadto ten czołg się całkiem nieźle nadaje do objeżdżania oczywiście jakichś cięższych maszyn typu S100 i 4, gdy je zaskoczymy jakoś od tyłu, jesteśmy w stanie sobie z nimi poradzić. Należy bardzo uważać na artylerię, jak w wypadku wszystkich Francuzów tutaj od GW Tigera, nawet od GW Pantery czy od Hummela może wejść maksymalny damage. Dlatego według mnie żarówa tutaj to podstawowa sprawa.
Ponieważ wyobraźmy sobie, że będę tak stał, ktoś mnie podświetli, dostanę za 1000 od Hummela, to <laughs> niewątpliwie zaboli, prawda? Raczej mało dziesiątek pozwoli sobie na takie właśnie tego typu strzały. No, po raz kolejny tutaj wystawia się E50M. Postanowiliśmy z Lipku tutaj na niego się przyczaić, gdyż jak mówię, bardzo dobry gracz, a wiadomo, taki gracz w pojedynkę potrafi zrobić więcej niż banda pomidorków. No, więc spokojnie tutaj czekamy, niepotrzebnie nie wyjeżdżając. Jako że penetracja jest spora, sobie radzimy spokojnie z tym E50M. Jak widzieliście, mieliśmy szczęście, ponieważ pierwszy strzał tutaj mój zdjął gąskę i niewątpliwie tutaj dużo to dało. Tutaj zauważcie, że jesteśmy ciągle niewidoczni. Nie do końca wiem, czemu ten batchat <laughs> podczas wycofywania się zatrzymał. Spokojnie go tutaj zdejmuję. Myślałem, że się udało nam tutaj nieźle powalczyć, ale w tym momencie padły nasze dwie dziesiątki, co jak potem się okazało po bitwie, żadna z nich nie zrobiła nawet jednego strzału, nie oddała wroga w sensie z zadaniem damage'u. No więc sytuacja jest niezbyt ciekawa. Jak mówię tutaj, my zabiliśmy im dwie dziesiątki, oni nam dwie dziesiątki, ale także skautów. A w wypadku, gdy mają przewagę artylerii, mogą nam niewątpliwie tutaj zadać więcej damage'u właśnie poprzez aktywne po prostu podświetlanie. Tutaj widziałem strzał, oddałem strzał w Pattona, niestety niecelny. Tutaj z Lipku postanowiliśmy już się nie cykać i ruszyć do przodu, gdyż jak zauważyliście, dość mocno tam wrogowie pocisnęli lewą flanką, więc prawdopodobnie są tam. Więc cała naprzód tutaj na tego Batchata, który został. I w tym momencie było zaskoczenie, ponieważ batchat wroga pojawił się po tamtej stronie. Więc szybki rajd, ja postanowiłem, że pojadę właśnie tutaj na plecy Pattona i Batchata, natomiast Lipku miał spróbować zlikwidować artylerię, które jak zazwyczaj stoją tutaj właśnie zaraz za przejazdem kolejowym i jak się okazało, było to całkiem słuszne. No, zresztą możecie to sami teraz zauważyć. GW Pantera wprawdzie to tylko i Hummel, no ale zawsze jednak mogą zadać w szczególności Batchatom czy T57 Heavy sowity damage. Ja tutaj ostro ruszam właśnie na tego Batchata. Lipku mnie miał wspierać z drugiej linii. Postanowiłem wjechać w niego, tracąc trochę swojego HP, ale jak widzicie, wsparciem Lipku szybko sobie poradziliśmy. No i kolejne peski tutaj idą w Pattona, szybka eliminacja i w tym momencie postanowiłem uciekać. Mam na plecach T62A. On postanowił mnie dorwać za wszelką cenę, jak zresztą możecie zwrócić uwagę. Na szczęście tutaj Leszek był w pełni załadowany, więc sam przyjmuje strzał to T62A, natomiast Leszek już tutaj go spokojnie wykańcza. Jak widzicie, wspólna gra daje bardzo dużo.
Gdyż gdybym nie miał tutaj wsparcia Leszka, prawdopodobnie ten T-62 by mnie załatwił na przeładowaniu. Tutaj szybka zmiana, Lipku z Leszkiem będą postanowili tutaj cofnąć się do bazy i ją przypilnować. Ja natomiast dostałem za zadanie wytropić artylerię, żeby w razie podświetlenia nie zostać po prostu zdmuchniętym przez nią, bo to jednak dwie artylerie siódmego poziomu, więc zagrażają zarówno i Leszkowi, jak i Lipku. Tutaj jadę w to miejsce, które widzicie na mapie, ostatnio artylerię stały. Myślałem, że stąd może zobaczę GW Tigera, postanowiłem sobie przycelować, jednak nie udało się to, więc spokojnie, powolutku tutaj wjechałem trochę wyżej, wiedząc, że GW Tiger raczej mi się nie schowa. Spokojnie przycelowuję, nikt mnie nie widzi w tym momencie, więc mogę pozwolić sobie na to. Jeden strzał oddany i już została tylko jedna artyleria. No tam jestem spokojnie przekonany, że właśnie sobie chłopaki poradzą. Lipku zlikwidował Objecta 268, piątka poradziła sobie z Lywę i z dość niekorzystnego wyniku, jak widzicie, wychodzimy na prowadzenie. Teraz tutaj widzę wprawdzie esetkę, bardziej jednak martwi mnie artyleria, gdyż nie wiem, gdzie jest. No, ale udało się ją wykryć, mimo że ona już też mnie widzi. Szybko ją eliminuję, gdyż to ona mnie podświetla, żeby nie ryzykować tutaj strzału, czy to od S100, czy od KW4. Zostało już tylko 4 wrogów. Jak widzicie, sobie spokojnie z nimi radzimy. Tutaj oddaję jeden strzał kartofel w S100, drugi natomiast już jest bardziej przycelowany i wchodzi. Teraz szybkie przeładowanie, pojadę tutaj na góreczki, żeby w razie czego przy odrobinie szczęścia podświetlić S100, natomiast samemu się przeładować. <clears throat> Jak widzicie już, no w tym momencie bitwa jest wygrana, no czy to S100 wprawdzie ma sporo HP-ków, jednak no nie mają najmniejszych szans z nami. No tutaj kolejny frag Leszka, który eliminuje KW4. W tej chwili został jeszcze tylko Isek czwarty, którego załatwia Lipku w Batchacie, oraz S100, na które ja się zaraz rzucam i które zaraz wspólnie tutaj z Leszkiem z Lipku załatwimy. Zwróćcie uwagę, że to będzie nasz 14. Frag naszego plutonu. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia w następnym odcinku.